Sprawdzian dla zawodników. W sumie zadowolony jestem, no bo była okazja sprawdzić wszystkich, dać wszystkim szansę. No wiadomo, że tak na gorąco nie podsumuję personalnie, ale mówię, chcieliśmy dzisiaj strzelić tą honorową bramkę, strzeliliśmy. Wczoraj szkoda, że skończyło się to taką małą awanturą, ale to jest wkalkulowane w nasz sport, w naszą dyscyplinę. Mamy 3 dni na to, żeby coś jeszcze zrobić. We wtorek gramy o godzinie 15 z reprezentacją do lat 20. Tam pograć tym zawodnikom, którzy mniej trochę grali. No i w czwartek ruszamy na drugi sprawdzian. Może jakieś drobne przetasowania w składzie, ale tak jak powiedziałem przed chwilą, na gorąco nie powiem kto, co i jak.